Męczeństwo. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kiedy Szczepan wygłosił tą długą mowę obronną, kiedy w ostatnim zdaniu powiedział, że oskarżył Żydów, że zabili Jezusa Chrystusa Sprawiedliwego, wtedy cóż mogło się stać? Posłuchajcie. Gdy to usłyszeli, zawrzały gniewem ich serca i zgrzytali zębami na niego. A on, pełen Ducha Świętego, patrzył w niebo i ujrzał chwałę Bożą i Jezusa stojącego po prawicy Boga i rzekł: Widzę niebo otwarte i Syna Człowieczego stojącego po prawicy Boga. A oni podnieśli wielki krzyk, zatkali sobie uszy i rzucili się na niego wszyscy razem. Wyrzucili go poza miasto i kamienowali. A świadkowie złożyli swe szaty u stóp młodzieńca zwanego Szawłem. Tak kamienowali Szczepana, który modlił się: Panie Jezu, przyjmij ducha mego. A gdy odsunął się na kolana, zawołał głośno: Panie, nie licz im tego grzechu. Po tych słowach skonał. Szaweł zaś zgadzał się na zabicie go. Drodzy, niewiele jest tak szczegółowych opisów męczeństwa. Wiemy, jak wyglądała śmierć Jezusa Chrystusa i słysząc to przed chwilą, to widzimy, jak bardzo jest podobne to męczeństwo Szczepana do Jezusowego męczeństwa. Wyprowadzony za miasto, kamienowany, kiedy oddaje swoje życie, to mówi, Jezus mówi: Ojcze, w Twoje ręce składam ducha mojego. Szczepan mówi: Jezu, przyjmij ducha mego. I też ta modlitwa, którą Jezus na krzyżu zaniósł za swoich prześladowców. Szczepan mówi: Panie, nie licz im tego grzechu. Modli się za swoich prześladowców. Jakże podobna śmierć, podobne życie i podobna śmierć. Drodzy, mnie zadziwia w tym opisie to, jak Szczepan jest umocniony łaską z nieba. Cała Trójca Święta uczestniczy w tym wydarzeniu. Szczepan jest napełniony Duchem Świętym. Szczepan widzi Chrystusa stojącego po prawicy Boga Ojca.
Drodzy, czasami się tak zastanawiam, jak ja bym się zachował w momencie śmierci, ogromnych tortur, cierpienia. Jakbym, co bym robił, jakbym się zachował? Czy wystarczyłoby mi siły, czy wystarczyłoby mi odwagi, aby to znosić? Myślę, że w tych słowach jest też wielka nadzieja, bo jeżeli Pan zażąda od nas świadectwa życia, to będzie to na pewno wielkie wyróżnienie. Jeżeli też zażąda, to też da siłę, żeby to, żeby to przenieść, żebyśmy tylko nie zwątpili i żebyśmy ufali. I, żeby, i na to, na ten moment już teraz możemy się przygotowywać przez oddawanie codziennie każdych, każdego zajęcia, każdych naszych czynów Jezusowi Chrystusowi. Także i wtedy, kiedy przyjdzie ten moment, oddamy ten moment Jezusowi Chrystusowi, a On nas umocni. On będzie z nami. Drodzy, jest taka łacińska sentencja, którą na przełomie drugiego i trzeciego wieku powiedział Tertulian. Sanguis martyrum semen Christianorum, co się tłumaczy krew męczenników posiewem chrześcijan. Krew męczenników to nasiona chrześcijaństwa. Zwróćcie uwagę, że autor Łukasz zapisuje, że przy męczeństwie świętego Szczepana uczestniczył święty Paweł, wtedy jeszcze Szaweł, i zgadzał się na zabicie Szczepana i pilnował szat tych, którzy rzucali kamieniami. I tak jak przy śmierci Jezusa modlitwa Jego została wysłuchana już w tym momencie, bo nawrócił się łotr, bo setnik, który zabijał go, który pilnował egzekucję, ten wyznał prawdziwie, ten był Synem Bożym. I tutaj też nie musimy długo czekać. Już za chwilkę w Dziejach Apostolskich będziemy widzieć opis nawrócenia świętego Pawła. I tak, jak, tak i my, kiedy myślimy o tym, co przed nami, musimy pamiętać, że Jezus Chrystus da nam siłę i też da, na, da owoce tego naszego wysiłku, tej, tej, tego naszego cierpienia. Chcę Wam jeszcze tutaj przytoczyć słowa, które jeszcze jako kardynał obec, Karol Wojtyła, przyszły papież Jan Paweł drugi, powiedział w Stanach, w Stanach Zjednoczonych: stoimy przed, w obliczu ostatecznej konfrontacji między Kościołem a Antykościołem, Ewangelią i jej zaprzeczeniem. Ta konfrontacja została wpisana w plan Bożej Opatrzności. Jest to czas próby, który musi, w który musi wejść Kościół, a polski w szczególności. Jest to próba nie tylko naszego narodu i Kościoła. Jest to w pewnym sensie test na dwutysiącletnią kulturę i cywilizację chrześcijańską ze wszystkimi jej konsekwencjami. Popatrzcie, jak prorocze są te słowa, które wypowiedział w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku. Jeszcze nie był wtedy papieżem. A jak głęboko przeniknął ducha tego czasu. My dziś widzimy, że to odnosiło się nie do tamtych tylko czasów, kiedy Kościół walczył, był prześladowany przez komunistów, ale odnosi się to też do naszych czasów. Ta konfrontacja jest cały czas i my jesteśmy jej uczestnikami też. I co się wydarzy, nie wiemy. Ja jestem głęboko przekonany o tym, że przed nami jeszcze wiele trudnych chwil i może też my będziemy musieli dać świadectwo nie tylko wiary, ale też świadectwo krwi. Dlatego z wielką ufnością patrzmy na ten czas, który przed nami i nie lękajmy się, bo tak jak mówiłem wam, że Szczepan został umocniony łaską z nieba, tak i nas Jezus nie opuści. Przecież mówił, że wydadzą was na udrękę i będą was zabijać i będziecie w nienawiści u wszystkich narodów z powodu mego imienia. Drodzy, myśmy się zawierzyli w większości Matce Bożej, tej, która jest matką Jezusa Chrystusa, która stała pod krzyżem i która modliła się, która była ze swoim Synem. Czy myślicie, że nie będzie w trudnych chwilach też z nami? Na pewno będzie. I na ten czas, który przed nami, którego nie znamy, ale który Pan przygotował dla nas, jako przewidział w swojej opatrzności, chcę was pobłogosławić wszystkich. Pan z wami. Niech was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.